Hej, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj kolejny odcinek z Movie Star Planet. Postanowiłam, że odcinki będę wrzucać wam teraz codziennie. Tak, no to może zacznijmy od przebrania się. A jak widzicie, mam komplet, który kupiłam w tamtym odcinku. Jednak nie kupiłam tamtych włosów, ponieważ kupiłam sobie mój komplet z listy życzeń, który wyglądał tak. Uważam, że jest bardzo ładny. Tak, ale teraz przebierzmy się w coś innego. No to zacznijmy od włosów. Tak, a więc może te są unikatowe włosy. One były z gazetki. Następnie może weźmy tą sukienkę, może taka. Albo tą, albo tą. Wiecie co? Ja chyba wezmę nic stąd. Wezmę może coś z innej strony. Po co ja to kupiłam? To jest brzydkie. Dobra. To wygląda nawet spoko. To ma lepiej białe spodnie. Tak. Okej. Chyba taki zwykły, to w takim razie wezmę sobie normalnego kucyka. Zrobię to. Tak w ogóle podobał wam się mój komplet na Ariana Grande? Z tego teledysku Focus? Mi się bardzo podobał, szczerze mówiąc. No kucyk, kucyka. To nie takiego. Jakiś ładny kucyk, który będzie mi się podobał. Wiecie co, nie. Zostawię sobie te włosy, ale przybiorę tutaj. Tak. A więc tu zdejmę spod spodu. Uważam, że sukienka jest mega ładna. Tak. To też. Dobrze. No to może to? Nie, to? Do tego mam taki mega ładny komplet. Dobra, to biorę. Muszę jeszcze znaleźć buty do tego. Tak. Czy to były te buty? Ale chyba nie. To były te buty.
Chociaż... O, to były tamte buty. Dobra, to które. To były te buty. Teraz włosy. Włosy też takiego miałam. Tak. A więc nie tutaj, one były tam gdzieś tam daleko z tyłu. Tak mi się wydaje. A tutaj są. Ale też w sumie te też nawet spoko pasują. Jeszcze czekajcie. Dobra, te. To są w ogóle unikatowe włosy. Ich już nigdzie nie zdobędziecie. Jakaś babka się ze mną wymieniła. Bo za jakąś beznadziejną sukienkę, która nawet nie była unikatem. No. Uważam, że te włosy są mega super. Tak. Do tego był ten kołnierzyk. Chyba nic na głowie nie miałam, tak mi się wydaje. Chociaż, czekajcie. Bo nie bardzo mi się podoba to. To jest spoko. Ale dobra, teraz mi tutaj nic bardzo pasuje. Kupię sobie tego misia. Znaczy nie kupię, tylko ubierzmy, ale jednak nie. No czekajcie, bo ściągnęłam tutaj ten czas. Tak. Zaraz, mam tu koszulę serduszka? Mam. W ogóle możecie teraz podziwiać liczbę moich serduszek jest teraz. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 14 teraz. I 15. Następnie tutaj mam jeszcze dużo innych unikatów. Tak, tutaj mam jeszcze serduszko, sobie to bierzmy. Pewnie to było jakieś popularne na rękę. Chociaż nie wiem, czy nie mam takie turkusowe. No, zaraz się okaże. Nie, ale mam tylko niebieską i ona mi będzie dobrze pasować. Tak, ja jestem obłowiona w ogóle, ja pływam już w ogóle w tych unikatach. Uważam, że to jest coś bardzo fajne. To jest taki na brzuch. Bardzo fajne. Motylek? No dobra, weźmy. Chociaż w sumie mogę jeszcze zobaczyć, czy tam nie wiem czegoś jeszcze. Nie, chyba jest okej. Chociaż jakbym brała tą kokardę? Chyba jest okej, co? Dobra, tak. Zrobimy. Weźmiemy sobie animację.
Albo dobra, już nieważne, bo już nagrywam 6 minut. A więc w sumie w tym odcinku chciałam opowiedzieć troszeczkę o moim koncie. Zrobić tak jakby kilka faktów o mnie, tylko że nie będzie to o mnie w prawdziwym świecie, tylko akurat Movie Star Planet. A więc jestem na... Dobra, pierwszy fakt. Na MSP gram już 2 lata. Tak, nawet wam mogę to udowodnić. Sobie w Awards. A przy okazji już powiem drugi fakt. Drugim faktem jest, że uwielbiam przetwarzać rzeczy, które mi są po prostu niepotrzebne i zdobywać słodkie inne rzeczy. Tak. Widzicie. Następnie kolejnym faktem jest, uwielbiam otwierać prezenty. Tak. Czwarty fakt. Nie lubię mieć za dużo przyjaciół, ponieważ mi spamują. Piąty fakt. Czasami na MSP lubię tworzyć artbooki. Szósty fakt. Nie lubię tworzyć looków. Nie, nie lubię. Chyba że mnie o to ktoś prosi, żebym komuś tam zrobiła, to okej, ale nie lubię tak sama z siebie robić looków. No. Kolejny fakt. A więc czasami wchodzę sobie w High Stores i patrzę na ubrania i patrzę, co jest najbardziej top i czasami się już tam kupuję. Tak na przykład to. Lub właśnie tutaj takie różne rzeczy. Tak, kolejną i to taką dziwną ciekawostkę bym powiedziała, że czasami jak nie mam kasy, czy jak mam kasę, na przykład teraz, to ja nic nie kupuję za tą kasę. Tylko wydaję diamenty, jak chcę sobie coś kupić z nowego kompletu. Zawsze tak robię. No i to w sumie, no tyle. Tak. No właśnie. Nie za często zmieniam sobie w klinice piękna twarz, ponieważ mi się taka twarz podoba i nie chcę marnować na to kasy po prostu. No. I to w sumie chyba tyle z tych faktów. A więc dzisiaj będzie krótki odcinek, troszeczkę. A więc bye bye i do kolejnego odcinka. Pa pa!